Witamy serdecznie z Borussia Park w Mönchengladbach. Wraz z wszystkimi kibicami na stadionie już nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bundesliga to sprawdzona marka, więc nikogo nie trzeba specjalnie namawiać na ten mecz. Borussia Mönchengladbach zmierzy się z Bayerem Leverkusen.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
A oto wyjściowa jedenastka Borussii Mönchengladbach. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Teraz może krótko o wyjściowym składzie Bayeru Leverkusen. W bramce stanie Lukasz Hradecki. W obronie Jonathan Tah wystąpi obok Tapsoby. Z przodu natomiast sztab szkoleniowy stawia na wariant z trzema zawodnikami w pierwszej linii.
Danke an alle Zuschauer im Borussia Park und viel Spaß bei dieser Partie.
No to zaczęło się. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
Centruje teraz w szesnastkę. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Uwaga, groźnie! Teraz ratuje przed stratą gola.
Florian Wirtz. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Ćwanczara. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Uwaga, będą prowadzić! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
Aptekarze wznawiają od środka. Mają jeszcze sporo czasu na poszukanie wyrównania. Frimpong. Zagranie do Hoffmana.
Eine wichtige Durchsage.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
Keinen Müll am Platz hinterlassen. Helfen Sie mit, unser Stadion sauber zu halten. Danke.
Granit Xhaka. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Szansa na wyrównanie! Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Po tym golu jest jeden jeden.
Tor für Bayer Leverkusen.
Ćwanczara. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. I tracą teraz piłkę. Hoffmann. Odgrywa do Grimaldo. Zagranie do Wirtza. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. Florian Wirtz. Grimaldo przy piłce. Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Hoffmann. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Bomba w górę. Gramy. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje. Uwaga, groźnie! Teraz ratuje przed stratą gola. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest... Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze.
I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
W pole karne, głęboko teraz. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do nadbiegających partnerów.
Też tak uważam, tak? Byłoby pewnie łatwiej skutecznie wykończyć tę akcję. No ale to zawodnik podejmuje decyzję na boisku.
Hincapié. Zagranie do Wirtza. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Zagranie w okolice pola karnego. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. I teraz dobra okazja do kontry. Plea. Xhaka z przechwytem. I teraz piłkarze Bayeru. Byle tego nie zepsuć.
Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Osna. Musi to wykorzystać! Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
Nicht mehr im Spiel.
Chwila przerwy. Będziemy mieli zmianę w Borussii Mönchengladbach.
Neu im Spiel, die Nummer sechs, Christoph Kramer.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Wybija piłkę z linii bramkowej. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Hoffmann. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Poradził sobie z przeciwnikiem. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Podanie do Hoffmana. Ale prawie zero oporu. Dobra interwencja bramkarza.
Die
No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
Granit Xhaka. Neu in der Partie, die Nummer fünfundzwanzig, Ezequiel Palacios.
Przy piłce Palacios. Teraz Alejandro Grimaldo. Jest szansa, uderza. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce. Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Po dziewięćdziesięciu minutach mamy wynik remisowy. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje. Uwaga, groźnie! Teraz ratuje przed stratą gola. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
Gol! Wychodzą na prowadzenie! Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce.
W pole karne, głęboko teraz. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do... Musi to wykorzystać! Rykoszet! Ta interwencja ratuje... Dobra interwencja bramkarza. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to...